Drodzy bracia w Chrystusowym kapłaństwie, kochani klerycy, czcigodne siostry zakonne, nabożni słuchacze Słowa Bożego. W wieczór Wielkiego Czwartku, Anno Domini dwa tysiące jedenaście, przychodzimy do naszej świątyni katedralnej, by rozpocząć święte Triduum Paschalne. Serdecznie Was wszystkich witam i pozdrawiam, zarówno tu w Bazylice Katedralnej, jak i złączonych nami za pośrednictwem fal radiowych. Drodzy moi, spośród wszystkich czwartków tylko ten dzisiejszy nazywa się Wielkim. Dlaczego? Dlatego, że patrzymy na ten dzień z perspektywy tego wszystkiego, co dokonało się w jerozolimskim wieczerniku dwa tysiące lat temu. Wtedy Jezus ustanowił sakrament Eucharystii i kapłaństwa oraz ogłosił uczniom nowe przykazanie miłości. Spotykamy często ludzi, którzy to, co wydarzyło się w wieczerniku, przeżywają na zasadzie religijnego obserwatora. Można bowiem uchylić drzwi wieczernika i obserwować tę dziwną ucztę, w której bierze udział kilkunastu mężczyzn, uczniowie i nauczyciel. Można obserwować gesty mistrza, jego pochylenie się, aby umyć nogi apostołom. Można słuchać jego słów, zastanawiać się nad pytaniami, jakie stawiają uczniowie. Ale ani zainteresowanie czysto historyczne, ani rola obserwatora tu nie wystarcza. Stąd my, bracia i siostry, jesteśmy zaproszeni, by nie stać na zewnątrz, lecz wejść do środka. Oto tu jest wieczernik. Tu jest wieczornikowy stół. Tu są przygotowane wieczernikowe dary, chleb i wino. Tu, wierzymy, jest obecny Chrystus, który nas zaprosił.
Mamy, siostry i bracia, przeżywać wieczernik, zasiadając z apostołami przy tym samym stole. Każda msza święta bowiem, i dziś pragniemy to sobie raz jeszcze uświadomić, jest sakramentalnym znakiem umożliwiającym uczestniczenie w wieczerniku. To jest ciało moje za was wydane. Kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Te słowa wypowiedziane przez Jezusa w wieczerniku podczas ostatniej wieczerzy, w perspektywie niedalekiej męki, śmierci i zmartwychwstania, powtarzane odtąd przez kapłanów w każdej mszy świętej, sprawowanej pod każdą szerokością geograficzną na kuli ziemskiej, są znakiem jedności wyznawców Jezusa, złączonych w jedno w ofierze eucharystycznej. Symbolem jedności wyznawców Jezusa jest również sam wieczernik. Owa sala na górze, która po odejściu Chrystusa do Ojca pełniła rolę głównej siedziby apostołów, a po ich rozejściu się po świecie stała się siedzibą biskupa jerozolimskiego. Całe chrześcijaństwo z uwagi na związek z osobą Jezusa i dokonane w nim zstąpienie Ducha Świętego na apostołów uważało wieczernik za matkę wszystkich kościołów, czczoną przez władców chrześcijańskich starożytności i średniowiecza, przez krzyżowców i przez zastępy pielgrzymów wszystkich czasów. Po upadku Królestwa Jerozolimskiego wieczernik pozostawał we władaniu mameluków egipskich. Wykupiony w tysiąc trzysta trzydziestym piątym roku przez parę królewską w Neapolu, przez następne dwa wieki był pod opieką Franciszkanów. Odebrany im jednak został za rządów sułtana Sulejmana Wspaniałego i zamieniony na meczet.
Od roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego pierwszego chrześcijanie nie mogli w nim odprawiać mszy świętej, ani nawet odmawiać głośno jakichkolwiek modlitw. Przejęcie wieczernika przez państwo Izrael w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w niczym tego stanu nie zmieniło, a nawet raczej pogorszyło. Z uwagi na nawiedzany przez Żydów mieszczący się w dolnym pomieszczeniu grób Dawida. To też faktem o historycznym, dziejowym znaczeniu dla Kościoła i całego chrześcijaństwa było odprawienie dwudziestego trzeciego marca dwutysięcznego roku po czterystu czterdziestu dziewięciu latach w wieczerniku Mszy Świętej przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego wraz z kardynałami i biskupami. Osiągnął to Ojciec Święty nie dzięki dyplomacji, ale przez swoją zdecydowaną postawę miłości względem każdego człowieka, niezależnie od jego rasy, narodowości, religii czy kultury. Pojawiły się nawet wzmianki prasowe mówiące o możliwości odzyskania na stałe wieczernika jerozolimskiego w zamian za synagogę w Saragossie w Hiszpanii. Wskazuje to na istnienie pewnej szansy na powrót w ręce uczniów Chrystusa tej bezcennej relikwii, jaką jest wieczernik. Powróćmy jednak, kochani, z jerozolimskiego wieczernika do naszego katedralnego wieczernika, gdzie tu i teraz spotykamy się z Chrystusem obecnym w tajemnicy Eucharystii. Kiedy bowiem sprawujemy Eucharystię, Jezus umożliwia nam trwanie w Nim we wspólnocie. Kiedy sprawujemy Eucharystię, Duch Święty czyni teraźniejszym to, czego Jezus dokonał dwa tysiące lat temu podczas ostatniej wieczerzy. Eucharystia jest bowiem uobecnieniem ostatniej wieczerzy w teraźniejszości. Spotykamy się z Chrystusem w chlebie i winie, w których On daje nam swe ciało i krew. Uczestniczymy z Chrystusem w ostatniej wieczerzy i przyjmujemy Go tak samo, jak czynili to apostołowie.
Przy stole Jezus, jak słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii, przyjął rolę sługi, niewolnika i umył uczniom nogi. Bóg na kolanach. Przez ten gest umycia nóg chciał uświadomić nam, że istotą naszego życia ma być miłość i pokora. Bez miłości, kochani, nigdy nie zrozumiemy Eucharystii, ani tajemnicy kapłaństwa. Trwając w zjednoczeniu z Panem i poznając lepiej Jezusa, możemy bardziej zrozumieć, co oznacza być sługą. Jeśli roli sługi nie zaakceptujemy, to będziemy, bracia i siostry, stale krążyć tylko po obrzeżach chrześcijaństwa i nigdy, nigdy nie staniemy się prawdziwymi naśladowcami Jezusa. Liturgia wielkoczwartkowa przynosi zatem z sobą także pytanie o nas, nasz chrześcijański czyn. Nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą, czytamy u świętego Jana. O ten chrześcijański czyn pytał Polaków sługa Boży Jan Paweł drugi podczas podróży apostolskiej do ojczyzny w czerwcu dziewięćdziesiątego siódmego roku. Mówił, zastanawiajmy się często nad chrześcijańskim czynem. Rozważajmy, czy jest podejmowany ochotnym sercem, czy jest systematyczny i wytrwały, czy jest odważny i wielkoduszny, czy jednoczy, czy też może dzieli ludzi. A może tego czynu miłości, chrześcijańskiego czynu, jest zbyt mało? Dziś nie powinno być człowieka, który opuściłby ten wieczernik, nie zgadzając się na to, by Chrystus umył mu nogi, czyli by obdarzył go swoją miłością. A kiedy to się stanie, Chrystus wprowadzi nas w drugi etap rozwoju miłości wzajemnej. Nakarmi nas swoim ciałem i krwią. Uczyni z siebie chleb, który daje moc pełnienia czynów miłości. Zaś jutro na Golgocie ukaże nam trzeci etap w tej pięknej, ale jakże trudnej miłości.
Nikt nie ma większej miłości nad tę, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Siostry i bracia, uczestnicząc tego wieczoru w misterium wieczernika, dziękujmy Chrystusowi za Jego nieskończoną miłość, a równocześnie sami podejmijmy wysiłek miłości. Prośmy Ducha Świętego o nowe, przepełnione miłością do Boga i ludzi serce. Żałujmy za swe grzechy, za nasz egoizm, które odsunęły nas od radosnej służby Bogu i braciom. Podejmijmy czyn miłości w naszych rodzinach, w środowisku pracy, wśród sąsiadów, znajomych, czy we wspólnocie parafialnej. Uczmy się wrażliwości na potrzeby drugiego człowieka. Wyjdźmy z tego naszego wieczernika z mocnym postanowieniem, żeby służyć i działać z mocą, jaka płynie z ciała i krwi Zbawiciela. Amen.